Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a od kilku lat dziennikarz. Dziś, drodzy Państwo, zaczynamy od naprawdę super wiadomości. Składamy gratulacje na ręce ministra sprawiedliwości Adama Bodnara, który pozbył się człowieka, którego nie miał prawa się pozbyć, rzekomo, pana prokuratora krajowego Dariusza Barskiego. Prokurator krajowy to zastępca prokuratora generalnego, do którego PiS przeniósł wszystkie kompetencje na wszelki wypadek, gdyby przegrał wybory, a następnie wprowadził przepis, który pozwala odwołać prokuratora krajowego tylko i wyłącznie za zgodą prezydenta. I uwaga, pan Adam Bodnar znalazł, że oni powołali, bo on wrócił do zawodu prokuratora po kilkunastu latach niebycia prokuratorem ze stanu spoczynku. To mu się opłacało finansowo, ponieważ pobierał bardzo wysoką emeryturę. To są te emerytury z prokuratury krajowej, to są rzędu kilkunastu tysięcy, jak nie więcej, w zależności od stanowiska i uposażenia, z którego się odchodzi, a on potem pobierał jeszcze wynagrodzenie jako doradca. Ale ponieważ to już był ten moment, kiedy Ziobro się asekurowali, że coś się może wydarzyć, to go przywrócił do służby w 2024 roku, tylko uwaga, zrobił to na podstawie nieistniejącego przepisu. To jest, szanowni państwo, po prostu taki pstryczek w nos, ale taki naprawdę.
Trzeba się było Zbyszek uczyć po prostu tak.
Tak, znaczy powiemy tak. Pan Adam Bodnar był taki, opozycja obecna, pisiory się cieszyły, że on jest miękki. My generalnie, no powiem tak, no nie byliśmy wielkimi fanami roboty po paru tygodniach, bo dla nas za wolno. Natomiast teraz się cieszymy i składamy jeszcze raz gratulacje, bo co to oznacza? To oznacza, że wszystkie śledztwa, wszystkie ustawione rzeczy przeciwko na przykład nam, które się toczyły, te wszystkie rzeczy, które na przykład blokował Jerzy Ziarkiewicz, to wszystko zostanie odetkane. Jerzy Ziarkiewicz to był facet, którego na przykład, podaję Państwu przykłady takich śledztw. Śledztwo na przykład teraz, powiedzmy te, które trzyma Ziarkiewicz, to jak to mówią, bo zrobiliśmy to ad hoc, więc to troszeczkę jesteśmy gorzej przygotowani, ale mówię, że z głowy, czyli z niczego. Śledztwo dotyczące Andruszkiewicza.
Czarnecki, Andruszkiewicz.
Andruszkiewicz, czyli ten właśnie były minister z rządu, wiceminister, narodowiec, który poszedł pracować do Morawieckiego, powinien mieć zarzut.
No ten taki, ten, no taki, no taki ten.
Jak to mówi diabeł Stockton o wzroście pralki Polar z aparatem ze skrzywą oralnym.
Z zepsutym aparatem oralnym.
No więc on Wszyscy jego kumple dostali zarzuty, będący w takiej samej sytuacji procesowej, a on zarzutów nie dostał, natomiast prokuratorzy, którzy jemu chcieli postawić zarzuty, sami mieli problemy.
Tak.
Więc to jest ta jedna z takich spraw. Drugą z tych spraw, które dostał Ziarkiewicz, jest na przykład Ryszarda Czarneckiego, który, uwaga, okradł Parlament Europejski, to jest oficjalnie, można tak o tym mówić, my o tym mówimy tak od kilku lat. Pan Ryszard Czarnecki nie poczuł się na tyle urażony, żeby pójść z nami do sądu, a chodzi o to, że po prostu musiał oddać ponad 100 tysięcy euro za kradzież pieniędzy, za zwrot i kosztów podróży. To znaczy rozpisywał delegację, że jechał z Jasła, a potem kontrolerzy z Olafu sprawdzili. Okazało się, że samochody, którymi rzekomo jechał, były zezłomowane albo należały do kogo innego, kto składał oświadczenie kontrolerom, że nigdy w życiu nie wypożyczał tego auta Ryszardowi Czarneckiemu. Potem się okazało, że jeszcze jednego pracownika miał słupa, czyli miał człowieka, który się w ogóle nie pojawiał w firmie i tylko wypłacono na niego wynagrodzenie. To są te dwie sprawy, które są u niego i od 3 lat. I to jest tylko ten człowiek. To jest też człowiek, który ma, uwaga, sprawę Szymczyka u siebie, brata Szymczyka, przepraszam, brata Szymczyka, który jest komendanta głównego policji, który jest oskarżony, byłego komendanta głównego policji oczywiście, który jest oskarżony o udział w mafii VAT-owskiej, gdzie na skutek wniosku Ziarkiewicza wszyscy poszli siedzieć, tylko nie on.
Byłego.
Następnie to były takie właśnie działania tego typu. W ogóle Lublin jest straszną historią, strasznym takim miejscem, w którym to wszystko się dzieje, bo w Lublinie działa też delegatura CBA, która się zajmowała i mną, i Tomkiem, i pewnie się nadal zajmuje, bo to jest taka delegatura, którą
Pani prokurator Siwiec, która trzymała mnie rok bez telefonów i bez widzeń.
widzę.
Uważam, że tak można. Tak.
To ja myślę, że pani prokurator...
Kręcała sprawy, materiał dowodowy jej ginął, nie podejmowała śledztw, odręczenie.
Szanowni Państwo, to jest... Znaczy mało tego, nie reagowała, kiedy Tomek zgłosił pobicie i poprosił o zabezpieczenie monitoringu. Drodzy Państwo, to jest z obowiązku. No jeżeli to jest tak, jak idziecie, przychodzicie i na przykład mówicie o tym, że zostaliście pobici i prosicie o zabezpieczenie monitoringu, to nie zrobienie takiego czegoś to jest przestępstwo przeciwko wymiarowi sprawiedliwości z artykułu 231. Proste. To ja nie wiem, jak pani Siwiec powie, że dlaczego nie zabezpieczyła monitoringu, bo co?
Złamał się jej monitoring.
A nie, a dlaczego nie zabezpieczy? Bo to jest...
No zawsze się łamią te rzeczy, albo wpadną do wanny. To ona powie.
Ale to wiesz, najpierw trzeba je zabezpieczyć, więc po to chyba, więc chyba nie wnioskowała po to, żeby się nie musiały złamać albo nie musiały.
A, rozumiem, nie, no i teraz logicznie mówisz od razu, tak jak wiesz, no słyszeliśmy.
Ale drodzy Państwo, dalej, prokuratura w Lublinie zajmowała się Romanem Giertychem. To też były skandaliczne rzeczy. Jak ta sprawa trafiła do Lublina? Otóż trafiła z Wrocławia przez Poznań. Panowie w Poznaniu nie zdali egzaminu. Sędziowie też nie zdali egzaminu w Poznaniu, to znaczy sędziowie po prostu nie zamknęli ani Romana Giertycha, ani nikogo z tych ludzi nie zamknęli, twierdząc, że nie doszło do przestępstwa.
I
Pani sędzia, neosędzia w Lublinie też nie zdała egzaminu.
ona nie była neosędzią taką sensu stricte, ona dopiero później została nią, przyjmując awans, bo w tamtym momencie ona była zwykłą sędzią, ale oni wybrali ją, drodzy Państwo, dlatego, że ona wbrew prośbie starych sędziów, wbrew prośbie tych, można powiedzieć, zwolenników takiej twardej polityki, żeby w żaden sposób nie brać niczego, nie uczestniczyć, znaczy minimalizować swój udział, taki, można powiedzieć, bierny opór, czyli nie startuję do stanowisk, nie robię niczego, nie realizuję swojego prawa do podnoszenia kwalifikacji, do startowania do wyższych stanowisk. Ona się tego nie posłuchała i dlatego oni dali jej tę sprawę, bo kiedy ona oczekiwała na decyzję, czy dostanie awans, oni dali jej tą sprawę, licząc, że ona zagra tak, no to jak jeżeli ja orzeknę inaczej niż oni chcą, no to ja nie dostanę awansu. A dla pani się okazuje, ważniejsza była prawda materialna niż awans. Awans i tak dostała, ponieważ tamci doszli do wniosku, że jak teraz jej nie dadzą <laughs> tego awansu, to już będzie jasne, w jaki sposób oni robią, więc dostała ten awans. Natomiast no, to też jest przykład tego, że nie każdego, że nie wolno grupowo podchodzić do neosędziów.
Tak. Odważna, porządna sędzia. Tak.
No to jest, umówmy się, że oni tam po prostu mieli z tym zgryz. Ja wiem, bo od swoich wiewiórek, że oni żałowali, że nie ustawili tego ręcznie, że co ich podkusiło, żeby zostawić margines przypadku. No bo przede wszystkim to, co im chodziło, początkowo chcieli wnioskować o areszt dla Giertycha, zresztą tak jak dla wszystkich, natomiast później im się to rozsypało zupełnie. Po pierwsze dlatego, że Roman Giertych zasłabł, nie podejmował decyzji sędzia, który był dla nich wcześniej przewidziany. Czyli, bo to było po prostu opóźnienie względem tych ich sankcji, względem tego, co oni tam robili, no planowali, no posypało im się to wszystko. Natomiast potem ta sprawa z tego właśnie wylądowała w Lublinie. Mną się zajmował na przykład Wydział Zamiejscowy Prokuratury w Małopolsce. To ja wiem. Do spraw przestępczości zorganizowanej. Co chciał mi zrobić, to nie wiem. Wiem o tym, że miał wyznaczoną realizację na 15 marca 2021 roku. Ty byłeś, Tomku, wtedy w areszcie. Natomiast zdaje się, że publikując 6 marca 2021 roku materiał pod tytułem Wstydliwa tajemnica prezesa Kaczyńskiego, sprawiłem, że Kraków nagle się poczuł niekompetentny w tej sprawie. Krótko mówiąc, Nie zdecydowali się robić cokolwiek by to miało tam u nich znaczyć, to zakończenie sprawy 15, bo nagle by się okazało, że nagranie, które dziś obejrzało prawie 2 miliony widzów, mogłoby już mieć dzisiaj 20 milionów, bo nagle byłoby, że zatrzymano autora nagrania <laughs> Kaczyński jest gejem. Nie ukrywam, że miałem świadomość, iż zbierając te informacje staliśmy się celem też, no bo to siłą rzeczy, jak to mówił jeden z moich informatorów ze służb, mocno szastacie tajemnicą państwową. To jeszcze wtedy, jak Tomek był na wolności. Otóż właśnie ta informacja była żartobliwie przez panów ze służb nazywana tajemnicą państwową. Łącznie z informacją, z kim prezes aktualnie sobie sypia. To też było nazywane tajemnicą państwową. Prokuratura, drodzy Państwo, to jest chyba najważniejsze, Tomku, przełom, bo tak naprawdę mając prokuraturę w tej chwili można przede wszystkim wprowadzać prawo i sprawiedliwość. To jest chyba najważniejsze.
Tak, no nie ma już takiego powodu, dlaczego miałoby na przykład nie ruszyć śledztwo w sprawie dwóch wież. Dlaczego miałby być nieprzesłuchany Jarosław Kaczyński normalnie w prokuraturze? No, te czynności były zaniechane. Stworzono specjalnie jakąś konstrukcję po to tylko, żeby Jarosław Kaczyński nie musiał odpowiadać. Może dalej być podjęte śledztwo w sprawie respiratorów. No tego jest mnóstwo. Tym bardziej, jeżeli teraz ruszą komisje śledcze i na komisjach śledczych, zobaczycie Państwo, wyjdzie mnóstwo przestępstw. Prokuratura będzie mogła reagować. Za czasów pana Barskiego reagować nie mogła. Będzie można nie tylko ruszyć śledztwo, ale będzie można zadać pytanie, dlaczego nikt nie postawił do tej pory zarzutów byłemu wiceszefowi służby więziennej panu Dziadoszowi, który zabił panią na pasach w Kozienicach i do tej pory nie ma zarzutów, bo jakieś problemy, jakieś telefony, ktoś ginie.
Ale mało tego, a druga rzecz, kolejna
Dlaczego tyle czasu? To się działo? Trzeba zapytać.
Tomku, kolejna rzecz. Dziś sąd odmówił po raz trzeci aresztowania Leszka Czarneckiego. Prokuratura już regionalna w Warszawie zapowiedziała odwołanie. Ja myślę, że tego odwołania nie będzie. Przypomnijmy, Leszka Czarneckiego, jednego z najbogatszych Polaków, ściga się za to, że w 2018 roku nagrał szefa Komisji Nadzoru Finansowego Marka Chrzanowskiego na tym, jak ten mu złożył mu propozycję nie do odrzucenia, która brzmiała w ten sposób, że dajesz pan 40 milionów, 1% od wartości banku mojemu człowiekowi, takie wynagrodzenie, który przyjdzie do pana pracować i ja pana ochronię przed moimi kolegami, którzy chcą panu zabrać banki.
A najpierw zmienili przepisy o obowiązkowych rezerwach przy bankach, które dają kredyty w walutach, po to, żeby nagle się okazało, że żeby spełnić te wymogi, to Leszek Czarnecki musiałby z kieszeni wyciągnąć 1 miliard złotych. Nic się nie zmieniło w sytuacjach finansowych, kredytów, etc. Po prostu nagle jednym przełącznikiem rząd zwiększył obowiązek rezerwowego. Co ciekawe, to były jedyne polskie banki wtedy, które należały do prywatnych osób, po prostu, do prywatnej osoby w tym wypadku, do Leszka Czarneckiego. Więc krótko mówiąc, rząd wprowadził regulację, która uderzyła w polską część sektora bankowego. To była taka dosyć, nazwijmy to, było tak zwane, to rozporządzenie to w zasadzie można było nazwać Lex Czarnecki, bo uderzało w zasadzie głównie w jego banki. To było dokładnie wywołanie problemu człowiekowi i następnie przyjście, żeby go rozwiązać. Oni mieli dla niego pracę, bo potem nawet jak on już ich strzelił w łeb i potem wyjechał za granicę, to wysłano do niego Adama Hoffmana, który złożył mu propozycję, że no widzi pan, no tutaj jest tak, siak, tutaj się dzieje. My znamy tylko część rozmowy, która została ujawniona. I w tej rozmowie on mu zaproponował, że wszystko może pójść w niepamięć, jak on kupi, bo jemu sprzedadzą od właścicieli tego kupi TVN i następnie odsprzeda go z zyskiem którejś ze spółek Skarbu Państwa.
Nie ma powodu, żeby nie przysłuchać pana Adama Hoffmana.
W tej sprawie. Ale to będzie, drodzy Państwo, zacznie się po prostu prostowanie. Zacznie się teraz, na przykład prokuratura wszczęła śledztwo przeciwko mnie. Ja się domyślam, kto to jest, ale ponieważ nie mam tego, na przykład o składanie fałszywych zeznań przeze mnie. Co ciekawe, to śledztwo dotyczy sprawy, podczas której, uwaga, doszło do rzeczy kuriozalnej, to znaczy jedna ze stron tego procesu obraziła mnie i potem poszedł wniosek o grzywnę, o sprawdzenie, sprawdzono taśmę i proszę sobie wyobrazić, że taśma nosi znamiona modyfikacji, taśma, którą przekazano sądowi. Ja tą taśmę przekazałem teraz do oceny biegłego. No i ale w czym jest rzecz? Doniesienie o rzekomo fałszywych zeznaniach może złożyć każdy, tylko że nie dla każdego w tym momencie prokuratura krajowa natychmiast obejmuje nadzór nad tym śledztwem. Ja bym bardzo chciał się dowiedzieć, jak ten prokurator krajowy, który objął nadzór nad tym śledztwem w sprawie mojego rzekomego fałszywego zeznania, się z tego wytłumaczy. Jak on się wytłumaczy, że on sięga po prostu tam ktoś składa doniesienie, zwykłe doniesienie, które się składa na rejonówkę. I następnie ktoś podnosi to z poziomu prokuratury krajowej i on będzie twierdził, że to są ważne rzeczy.
Może ruszą w końcu umorzone śledztwa w sprawie tego, że byłem nakłaniany do pomawiania Donalda Tuska
Pawła Wojtunika,
Wojtunika i Krzysztofa Bondaryka. Może to
które notabene to śledztwo potwierdziło incydent, o którym mówił Tomek, a za sam incydent pan Daniel Karpeta, bo tak wynika z ustaleń śledczych, obecny wiceszef CBA powinien mieć zarzuty.
powinien mieć zarzuty.
Dlaczego, drodzy Państwo? Dlatego, że śledztwo potwierdziło to, że Tomek powiedział prawdę, mówiąc, że nielegalnie nawiązano z nim kontakt z pominięciem prokuratora. To znaczy funkcjonariusze CBA przekazali telefon i tutaj jest rozbieżność. No bo rozbieżność wynika z faktu, że Tomek podał pana Grzegorza Ocieczka, ówczesnego wiceszefa CBA, bo tak mu przekazano, podając mu telefon.
Bo tak mi mówiono. On się interesował tematami, o których ja mówiłem, o tym milionie zagubionym.
Natomiast,
Tak.
ale uwaga, ale to nie ma znaczenia dla całej historii, dla całej opowieści. Znaczenie ma to, że prokuratura potwierdziła, tylko stwierdziła, że rozmówcą Tomka był pan Daniel Karpeta. I Daniel Karpeta tym telefonem z pominięciem prokuratora popełnił przestępstwo 231 kodeksu karnego. On sobie może opowiadać, że zadzwonił tam, żeby poklepać Tomka po prostu tak metaforycznie po plecach i powiedzieć mu: dobry człowieku, ty się grzecznie zachowuj, to szybciej wyjdziesz. No, szanowni
I dlatego została przesunięta rozprawa w sądzie.
Państwo, bądźmy po prostu poważni.
Tak.
Prokuratura, tak, ale nie wolno, bo chodzi o to, że nie wolno nawiązać kontaktu z zatrzymanym bez zgody prokuratora.
Czy do wszystkich tak dzwoni? Tak. Nie wolno.
I prokuratura Ziobry potwierdziła, że do kontaktu doszło i w sumie to można tylko za to być im wdzięcznym, bo teraz jest pretekst do tego, żeby wrócić do tej sprawy. Jest pretekst, żeby się zapytać pani szefowej CBA, dlaczego utrzymuje takiego człowieka na funkcji swojego zastępcy. Pan Daniel Karpeta był człowiekiem, który realizował niezgodne z prawem operacje specjalne wymierzone w Tomka, Szwejgierta i mnie. Na przykład,
Żeby tylko we mnie. <laughs> To jeszcze zrobię.
ale ja mówię o bliższej ciału koszuli. Ja wiem, bo ja widziałem pewne rzeczy. I ja wiem na przykład, że celem operacji M-Forum, która uderzała w Tomka, byłem ja i moi prawnicy, bo chodziło o to, żeby poprzez Tomka wejść na mnie i na moich prawników do sprawy za Jarosławem Kaczyńskim, która była we wrześniu 2021 roku. Kiedy myśmy to ujawnili, sprawa M-Forum zaginęła.
Dokładnie.
No bo co prowadzić operację, o której figuranci informują media publicznie. No w ogóle, wiecie Państwo, jesteśmy dosyć takim ciekawym crash testem służb. Jak tajne służby muszą sobie radzić z ludźmi, którzy robią, że oni są trochę mniej tajni wszyscy. To jest
Wysyłają do mnie panią tajną agentkę i ja pani tłumaczę, żeby dała sobie spokój, bo to jest pani tajną agentką.
A pani tajna agentka koniecznie mi chciała wręczyć jakieś tajne dokumenty sądowe, które zdobyła. Mówię, ja nie chcę tych dokumentów, bardzo dziękuję, ale musi się pan spotkać, żebym ja te dokumenty przekazała. Nie, nie spotkałem się, nie przekazałem tych dokumentów. Ja to wszystko jeszcze później dokładnie.
Szanowni Państwo, wielki sukces Adama Bodnara, dlatego że Dariusz Barski to nie tylko był świadek na ślubie, i myśmy Państwu mówili o tym, że to nie tylko był świadek na ślubie Ziobry, to jest wszystkim człowiek, który był twarzą, tarczą i mieczem od 2 lat prawie bezprawnych działań prokuratury.
Tak.
On firmował, on wiedział o bezprawnych działaniach prokuratury przeciwko Giertychowi, on je tolerował. On wiedział o bezprawnych działaniach prokuratury przeciwko mnie i je tolerował, bo przecież ja poinformowałem Państwa, wszystkich poinformowałem.
Przeciwko synowi Donalda Tuska. Te wszystkie historie są próby.
Ale to jest, znaczy chodzi o to, że ostatnie 2 lata, kiedy były te wszystkie rzeczy robione, tak, no właśnie, kiedy była próba pomawiania publicznego syna Donalda Tuska, w sposób bezczelny po prostu i insynuowanie, że koleś, który, wiecie Państwo, on był przesłuchiwany ileś lat de facto i se po jakichś iluś 10 miesiącach sobie przypomniał, że to on jeszcze, a on jeszcze oprócz tego to wręczył łapówkę Donaldowi, synowi Donalda Tuska. Po prostu taka bezczelność. I potem się okazało, że on dostał jakiś tam, miał relację z TVP, jego córka dostała tam pracę, po prostu to po prostu super wiarygodny świadek. Wiecie Państwo? Ja wiem, że tam dużo rzeczy było robionych. Natomiast to jest naprawdę, drodzy Państwo, wielki dzień dla polskiej demokracji, polskiej praworządności. To jest odzyskanie kontroli z rąk ziobrystów. No, szanowni Państwo, jeżeli pan Zbigniew Ziobro choruje i rzeczywiście leczy się z nowotworu, jak podają, to ja <laughs> powiem Państwu pół żartem, pół serio, że to jest informacja, która może nim naprawdę wstrząsnąć. Bo to jest to, drodzy Państwo, to jest to, czego oni się obawiali. Tylko że oni uważali, że będzie...
Pan Barski odpowiada za zatwierdzanie wszystkich podsłuchów, za zatwierdzanie tych działań operacyjnych służb specjalnych. Koniec, skończyło się. To pan Barski.
Szanowni Państwo, tydzień dwóch ludzi, tydzień Bodnara i tydzień Kierwińskiego.
Panie ministrze, panowie ministrowie.
Państwo, chapeau bas, panowie, czekamy, bijemy brawo. Historia Ekspert, drodzy Państwo, w dobrych kioskach, w dobrych empikach. Narzekacie Państwo, że wielu nie ma. Polecamy w takim razie zadzwonić na infolinię do Empiku i zadać pytanie, to wtedy po prostu na infolinii w Empiku od razu podadzą, w którym jest. Nakłady nie są bardzo duże, ale cały czas zwroty oscylują w okolicach 50%, w związku z tym pisma na pewno można dostać. Historia Ekspert w tym numerze polecam szczególnie mój artykuł na temat tego, jak mafia Polska przedwojenna mafia zwalczała Stalina i Hitlera i dlaczego? Jakie miała motywacje, że współpracowała z polskim podziemiem? Jakie roboty wykonywała dla polskiego podziemia? W dobrych kioskach, w dobrych empikach. Tomku, co tam powiesz panu Jarosławowi?
Panie Jarosławo, a teraz już pani Zosiu, bo jest po 17. A nie mówiłem, no przecież możemy przeczytać w Onecie. Wulgarne powitanie Mariusza Kamińskiego w areszcie. Służba więzienna zapowiada kary. No i tu dowiadujemy się, jak to wyglądało, jak to się działo. Przecież my z Jankiem trąbiliśmy cały czas i mówiliśmy do Wąsika, jak to będzie, jak oni pójdą siedzieć. Nie ma w Polsce aresztu, nie ma w Polsce więzienia, gdzie by ich tak nie przywitano. No, służba więzienna stoi na wysokości zadania, na wysokości zadania i mówi, że tam oczywiście będą wnioski, będą inne rzeczy. Panie Jarosławie, naprawdę ja posiedziałem w różnych więzieniach i tak się dzieje. Niech pan, nie wiem, bo do was się uśmiechał detektyw Rutkowski, niech on powie, jak go przywitali w więzieniu w Bytomiu. Naprawdę, co mu śpiewali. Naprawdę. Taka piosenka Fiesta, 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 Amerykana więźniowie śpiewają, tak. I później dodają nazwisko, na przykład chodziło, że Krzysztof Rutkowski i tam na końcu jest zje banana, czy jakieś takie rzeczy, to już nie będę mówił. Tych przyśpiewek jest mnóstwo, tych wrzasków jest naprawdę bardzo dużo i tych rzeczy, ja o tym mówiłem. Natomiast jeżeli panowie sądzicie, że no, autorytet pana Sasina, niewątpliwie olbrzymi, autorytet pana Suskiego zamknie buzię tym więźniom, boję się, że to może być nieskuteczne. Ze mną siedział mój, zaprzyjaźniłem się, mój przyjaciel Michał, serdecznie cię pozdrawiam, Michale. Michał jest w Antwerpii teraz. I Michał, zanim ja z nim zacząłem siedzieć, grypsujący, bardzo sztywny chłopak, miał ponad 100, już nie chcę powiedzieć ile tych wniosków karnych, naprawdę bardzo dużo. I te ileś izolatek, ileś tych wszystkich rzeczy. Ja takich ludzi znam mnóstwo. Taki wniosek karny to dla tych więźniów jest tak jak odznaczenie w więzieniu. Dla tych sztywnych chłopaków, dla tych mocnych. Służba więzienna wie, co mówi. No i co, zamkną to więzienie? Nie, będą dalej wrzaski, będą dalej takie rzeczy. Także jest to normalne. W więzieniach, ja tłumaczyłem, Kamiński i Wąsik muszą się liczyć z takimi zachowaniami. No panie Jarosławie, no chyba, że pan znowu, niech pan wyśle Bąkiewicza. Niech Bąkiewicz się poświęci, wejdzie na jakiś spacerniak i powie, że on tutaj załatwi sprawę. Się uda. Silni ludzie. Albo Ziemkiewicz, bo on panu powiedział, że załatwi z kibicami. Wy jesteście po prostu bardzo lubiani i jak traficie do więzień, bo ja sądzę, że traficie, będą was tak traktowali. Zawsze się wyśmiewali. Gmyz, inni, że najwięcej Platforma miała swoich zwolenników na wyborach przy głosowaniach właśnie w więzieniach. Tak, w więzieniach też, bo tam nie siedzą tylko, tak jak wam się wydaje, jakieś zwierzęta, ale ludzie, którzy czują, myślą i tłumaczą wam wszyscy, między innymi pan eksminister Moczydłowski, że nie wolno hodować bestii. A wy tymi przepisami, tymi pokazówkami, zabieraniem telefonów, tą zmianą kodeksu karnego, która już kodeksu postępowania karnego, która już dotknęła osobiście Wąsika i Kamińskiego, by sobie grzecznie czekali na pójście do więzienia, mieliby 30 dni co najmniej i by mogli tutaj jeszcze coś robić, zostali zamknięci. Tym charakteryzuje się cywilizowany kraj, w jaki sposób traktuje się właśnie między innymi ludzi słabszych, niepełnosprawnych, biednych, chorych i tak samo więźniów. A wam się wydaje, że to są ruskie standardy i tam będziecie standardy i będziecie z tego powodu szczęśliwi. Nie, ja tłumaczyłem panu, do przedszkola już pan nie pójdzie. Także teraz dbajcie o więzienie. To wszystko. Miłego wieczoru, pani Zosiu.
Szanowni Państwo, do zobaczenia.